Jednym z uczynków miłosierdzia względem duszy jest i ten urazy chętnie darować. W Starym Testamencie jesteśmy świadkami prawa, które mówiło ząb za ząb, oko za oko, było prawo odwetu. Pan Jezus jednak przynosi pewną nowość. Nie tak będzie między wami. I mówi o przebaczeniu, mówi o miłości, która ma nadawać sens naszemu życiu. Ale jak sobie z tym wszystkim radzić? Jak sobie poradzić z tym, że życie nas przytłacza, inni nas zawodzą, a także i sami siebie czasami ranimy? Do tego potrzebna nam jest pomoc Ducha Świętego, pomoc Boga, który przychodzi, aby nas podnosić i uwalniać, pokrzepiać i dodawać sił do przebaczania tym, którzy względem nas zawinili, którzy nas urazili. W Ewangelii czytamy, jak Piotr pyta: Panie, jeżeli mój brat zawini przeciwko mnie, ile razy mam przebaczać? Czy aż siedem razy? I Pan Jezus odpowiada w sposób, można by powiedzieć, trochę dziwny. Mówi nie aż siedem razy, ale aż siedemdziesiąt siedem razy. To znaczy, Pan Jezus mówi: Piotrze, masz przebaczać zawsze. Przebaczenie ma być postawą życia nas jako uczniów Chrystusa, tych, którzy za Nim idziemy. Ale często nasze ludzkie doświadczenia są takie, że jeżeli ktoś przeciw nam zawini, ktoś zrobi nam coś złego, zachowa się nie tak, jakbyśmy tego oczekiwali, albo nasze marzenia i oczekiwania względem innych nie zostaną spełnione, ktoś urazi naszą ludzką dumę, czujemy się nieswojo, czujemy się jakoś urażeni, obrażeni, bo nie było tak, jakbyśmy tego chcieli. Mamy zawsze przebaczać. Tej postawy mamy się uczyć, będąc blisko Jezusa. Sam Pan Jezus mówi o sobie: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem. Jest cichy.
Święta siostra Faustyna w swoim dzienniczku napisała, że wówczas jesteśmy najbardziej podobni do Boga, kiedy przebaczamy. Moi drodzy, kiedy chowamy w swoim sercu urazy, krzywdy, których nie da się uniknąć w tym naszym codziennym życiu, zbieramy pewne obciążenie, z którym nie możemy iść przez życie z pewną lekkością i radością, jakiej oczekuje od nas Pan Bóg. To wszystko się w nas jakoś gromadzi. Zobaczcie, tak jak balon, żeby ulecieć w górę, potrzebuje odciąć się od podłoża, oderwać. Tak samo i my musimy oderwać, wyrzucić ten zbędny balast ze swojego serca, aby móc żyć w lekkości i wolności, którą przynosi nam Chrystus. Ale wiecie co? Żeby umieć prawdziwie przebaczać, trzeba być człowiekiem odważnym. Bo przebaczenie otwiera te nowe horyzonty w życiu, których nie znamy, w których panuje inne, lepsze życie. Bywa tak, że nie jesteśmy na to gotowi, ale warto ryzykować. I ja potrzebuję przebaczenia, ty potrzebujesz przebaczenia, mój brat, moja siostra, ci, którzy są wokół nas, my wszyscy potrzebujemy przebaczenia. Moi drodzy, w całym procesie przebaczenia, darowania urazy, znoszenia ich chętnie, warto sobie uświadomić, że czym innym jest przebaczenie, a czym innym jest pojednanie. Przebaczenie jest to moja postawa, moja konkretna decyzja. Postanawiam przebaczyć. Natomiast pojednanie jest to akt, który potrzebuje dwóch stron. Tego, który został obrażony, urażony i tego, kto tę krzywdę zadał. Moi drodzy, czasami jest tak, że w naszym życiu nie dojdzie do pojednania, bo potrzeba zgody dwóch stron. Nie zawsze jesteśmy na to gotowi, nie zawsze ta druga strona jest gotowa. I trzeba to zostawić. Ale to, co my możemy zrobić dla własnego, lepszego życia, to dokonać aktu przebaczenia. I moi drodzy, myślę, że macie takie doświadczenie w swoim życiu, że po jakimś trudnym urazie, może rozmowie, spotkaniu z kimś, może za dużo słów zostało wypowiedzianych. I kiedy nastąpiła taka myśl i decyzja, czasami na osobności, na osobistej modlitwie, przebaczam.
Pamiętacie, jak wtedy się poczuliście? Że przyszła wolność, lekkość i w pewnym sensie radość z tego, że zostaliście uwolnieni od pewnego ciężaru? Czy masz takie doświadczenie? Ale bywa też i tak w naszym życiu, że ciągle ta sama osoba nas rani. Zadaje nam ból, krzywdzi nas i my się na to godzimy. Czasami przyzwyczajamy się do tego, co złe, co jest dla nas trudne. Nie potrafimy się od tego uwolnić, bo obawiamy się tej nowej sytuacji bez tego, a ta trudna sytuacja jest nam już jakoś znana. I w takiej sytuacji potrzeba jeszcze większej modlitwy i prosić ze szczerością Pana Jezusa: Panie Jezu, przyjdź, uwolnij mnie. I wtedy, kiedy głośno zawołamy Boga, wezwiemy Jego pomocy, będzie mógł rozpocząć się proces uzdrowienia i przebaczenia. Bo każda rana, która jest nam zadawana, każdy uraz, którego doświadczamy, on w nas zostawia pewną rysę. I potrzeba, żeby Pan Bóg mocą swojej łaski, także tej, która płynie z sakramentów, przyszedł i te wszystkie rany opatrzył. My nie jesteśmy sobie w stanie sami pomóc. Bóg może uczynić wszystko w naszym życiu dla naszego dobra. Pamiętacie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie? Kiedy to został opatrzony ten, który został pobity, na jego rany została nalana oliwa, miał dobrą opiekę. I podobnie zachowuje się Pan Jezus z naszymi ranami. Przychodzi i je opatruje. Moi drodzy, nie wymagajcie od siebie od razu zbyt wiele, bo może są takie urazy, na które jeszcze nie jesteście gotowi odpowiedzieć swoim przebaczeniem. Dajcie sobie czas. Ale w tym czasie, który przed wami, proście usilnie Pana Boga, aby uzdolnił was do daru przebaczenia. Od Niego płyną wszelkie łaski. I to On jest w nas źródłem siły do powiedzenia: wybaczam. Nie chcę o tym pamiętać. Chcę żyć w wolności. Bądź dla siebie wyrozumiały. Bądź wyrozumiały dla innych, bo nie zawsze potrafimy tak, jakbyśmy chcieli, żyć z innymi.
Daj sobie czas i daj czas Bogu, aby On w tobie i przez ciebie działał. I żyj pięknie. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Brak przebaczenia w naszym życiu jest naszym ciężarem, który nosimy i nie jesteśmy w stanie sobie sami poradzić. Dlatego idźmy do Jezusa w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii, w spowiedzi. Szukajmy Jego pomocy. On chce dać nam odpocznienie, które nazywa się także wybaczeniem. Ono uwalnia serce. Tylko Bóg jest źródłem w nas tego, co dobre. To On może nas uzdolnić do wybaczenia tych różnych krzywd, które w sobie nosimy. Prośmy Go o tę siłę, a na pewno nam jej udzieli.